Cześć! Dziś w odcinku poruszę trzy kwestie związane z utrzymaniem obiektów budowlanych i kontrolami okresowymi. Po pierwsze omówię przykład z życia wzięty dotyczący wadliwego opisania obiektu w cyfrowej książce obiektu budowlanego i tego konsekwencji. Po drugie przedstawię moje stanowisko na temat tzw. półrocznych kontroli okresowych. Po trzecie trochę zahaczę o temat cyfrowych książek obiektu budowlanego w odniesieniu do samego systemu i jego działania. Ja nazywam się Andrzej Koronowicz i zapraszam do oglądania i komentowania. Jako że zajmujemy się przeprowadzaniem kontroli okresowych obiektów budowlanych, coraz częściej mamy do czynienia z cyfrowymi książkami obiektów budowlanych, tzw. c-kobami. Zarządca obiektu budowlanego, w którym przeprowadziliśmy kontrolę w oparciu o artykuł 62 ust. 1 punkt 3, czyli tzw. kontrolę półroczną, przysłał mi ostatnio takiego maila, który otrzymał od Głównego Urzędu Nadzoru Budowlanego z pytaniem, dlaczego nie dokonaliśmy wpisu o takiej kontroli. Jak widać, organy nadzoru budowlanego, a właściwie zespół c-kob, już pozdrawiają i kontrolują, co kto wykonał i w jakim terminie. Choć zakładam, iż takie raporty generują się automatycznie. Zobaczycie, będzie jeszcze gorzej. Te systemy będą służyć do pełnej inwigilacji tego, co robimy na naszych obiektach budowlanych. Niestety, problem biurokracji i raportowania spadł też na nas, inżynierów budownictwa. Tak, zamiast pełnić samodzielne funkcje techniczne w zakresie fachowej oceny zjawisk technicznych w budownictwie, skupiać się na faktycznym stanie technicznym obiektu budowlanego, ustawa prawo budowlane nakłada na nas obowiązki typowo biurokratyczne i do tego z absurdalnie krótkimi terminami realizacji i przy wiecznie awaryjnym i kompletnie nieintuicyjnym systemie informatycznym. Tyle tylko, że w tym konkretnym przypadku wszystko jest w porządku. Problem wynikł z drobnego błędu popełnionego przy zakładaniu cyfrowej książki obiektu budowlanego. Po pierwsze, zwróćmy uwagę, iż Główny Urząd Nadzoru Budowlanego posługuje się numerem cyfrowej książki obiektu budowlanego. Zarówno w tytule maili powiadomień systemu, jak i w treści nie pojawia się adres i właściciel obiektu. Postulowałem wielokrotnie, w sumie to już od listopada 2023 roku, w mailach i pismach do gunb, aby zamiast eksponować numer c-kob należałoby używać adresu nieruchomości i danych właściciela zarządcy zarówno w mailach, jak i na stronie obiektu w systemie. Zalogowałem się więc do systemu c-kob, co czasem nie jest takie proste i szybkie. Przykładowo ostatnio próbowałem się zalogować e-mailem i hasłem, a system wywalał komunikat, że hasło wymaga zmiany, podczas gdy było zmieniane 2 tygodnie temu. Musiałem zalogować się węzłem krajowym. Potem już działało zwykłe logowanie, ale trochę czasu zmarnowałem. Obecnie nie mogę korzystać z systemu na przeglądarce Firefox. Strona się nie uruchamia. Nie można przeglądać obiektów, muszę uruchamiać go na Microsoft Edge. Tak właśnie działa system, który powinien usprawniać pracę inżynierów oraz zarządców nieruchomości, a tymczasem ją spowalnia i utrudnia. Do tego przeglądanie samej książki obiektu budowlanego trwa czasem masakrycznie długo. System ładuje strony po kilkadziesiąt sekund lub kilka minut. I nigdy nie wiadomo, czy może ponowne uruchomienie przeglądarki, czy wylogowanie się i ponowne zalogowanie. Po wejściu na stronę danego obiektu także nie wyświetla nam się adres obiektu budowlanego, lecz jedynie numer książki. Jeżeli mamy do obsługi kilka obiektów budowlanych, to nie stanowi to większego problemu, ale przy kilkudziesięciu obiektach sprawa robi się skomplikowana, gdyż zawsze musimy pamiętać, jaką książkę przeglądamy. Oczywiście zawsze możemy wejść w metrykę obiektu i tam odczytać adres, ale to dalej nie jest użyteczne i intuicyjne i umożliwia sprawdzenie adresu obiektu jedynie zanim będziemy dokonywać wpisu o kontroli. Podczas dokonywania wpisu o kontroli nie mamy już możliwości weryfikacji, czy na pewno nie pomyliliśmy obiektu. Posługiwanie się numerem książki nie ma kompletnie sensu. Nikt się nie będzie uczyć na pamięć tego numeru, a zarządzanie takimi informacjami tylko komplikuje sytuację i czytelność systemu oraz otrzymywanych maili. Jak widać, gunb od ponad roku nie zamierza nic z tym zrobić, czyli sprawdzanie właścicieli nieruchomości już działa, ale praktyczna funkcjonalność już nie. Więc póki co dostajecie takie cyferki i musicie zalogować się do systemu, aby sprawdzić, o jaki obiekt w ogóle chodzi, co jak wspomniałem wcześniej, czasem nie jest wcale takie proste. Wracając jednak do istoty problemu. Gdy już zalogujemy się i wejdziemy w rejestr c-kob, to możemy odszukać naszą nieruchomość po numerze książki. Na końcu wiersza mamy metrykę c-kob, w którą musimy wejść. Tam mamy dane, gdzie zakładający cyfrową książkę obiektu budowlanego wpisał wyposażenie obiektu. Okazuje się, że w naszym obiekcie nie ma przewodów kominowych. Na podstawie tego wyposażenia właściciel zarządca dodał jednak wymagane kontrole okresowe. No i zwróćmy uwagę na to, iż zakładający książkę zaznaczył opcję przewodów kominowych, podczas gdy w tym budynku ich nie ma. To zaś powoduje, iż system oczekuje wykonania kontroli takich przewodów zgodnie z artykułem 62 ust. 1 punkt 1 litera C oraz artykułem 62 ust. 1 punkt 3 do 31 maja oraz do 30 listopada każdego roku. Zgodnie z metryką w budynku znajdują się przewody wentylacji mechanicznej, a to nie są kominy i ta instalacja może jedynie podlegać pod kontrolę instalacji narażących na niszczące działania czynników występujących podczas użytkowania obiektu. Zgodnie z artykułem 62 ust. 1 punkt 1 ustawy Prawo budowlane. Wystarczy, aby właściciel, zarządca w informacji o obiekcie wyłączył tą opcję dotyczącą kontroli i problem zniknie. To samo dotyczy przewodów spalinowych podłączonych do gazowego kotła kondensacyjnego, o czym mówiłem w odcinku 5 na kanale. Link bezpośredni do odcinka powinien się tu wyświetlić. Taki kocioł zwykle nie jest podłączony do przewodu kominowego spalinowego, spełniającego wymagania określone w paragrafie 140 rozporządzenia w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie. W związku z tym na danym obiekcie może nie być żadnych przewodów kominowych spalinowych, zamiast tego będziemy mieć instalację odprowadzenia spalin. Więc po raz kolejny będziemy kontrolować obiekt budowlany według artykułu 62 ust. 1 punkt 1 litera A, a nie litera C. A skoro temat wyszedł przy okazji tzw. półrocznych kontroli okresowych obiektów budowlanych, to muszę w tym miejscu przedstawić moje stanowisko na ten temat. Absurdem takich kontroli jest określenie budynków, które podlegają takim kontrolom, Oraz związek między powierzchnią zabudowy lub dachu, czyli tak zwanym obiektem wielkopowierzchniowym, a instalacjami oraz urządzeniami służącymi ochronie środowiska i przewodami kominowymi. Od wielu lat zadaję sobie pytanie, jak się ma kwestia sensu dwukrotnej w ciągu roku kontroli instalacji urządzeń służących ochronie środowiska, o których mowa w artykule 62 ustęp 1 punkt 1b oraz przewodów kominowych w odniesieniu do powierzchni zabudowy oraz powierzchni dachu. Weźmy więc przykład obiektu mieszkalnego, który wyposażony jest w wentylację grawitacyjną. Skoro tak, to budynek taki posiada przewody kominowe służące do wentylacji grawitacyjnej. Kontrolę takiej wentylacji w zakresie funkcjonowania ciągu kominowego należy przeprowadzać w sezonie grzewczym, gdyż poza sezonem grzewczym wentylacja grawitacyjna nie działa. Czemu więc ma służyć kontrola takich przewodów kominowych dwa razy do roku, skoro w kwietniu, maju często już nie działa ogrzewanie? Jaki wpływ na bezpieczeństwo obiektu ma obowiązkowa kontrola przewodów kominowych dwa razy do roku zamiast raz do roku? Pamiętajmy, iż taka podwójna kontrola stanowi istotny koszt w budżecie właścicieli takich obiektów. Genezą wprowadzenia artykułu 62 ust. 1 punkt 3 była katastrofa budowlana hali targowej w Katowicach w styczniu 2006 roku. Przytoczę tu fragment uzasadnienia projektu do zmiany ustawy Prawo budowlane z 10 maja 2007 roku. Liczba i skala katastrof budowlanych, do których doszło w styczniu i lutym 2006 roku, uzasadnia potrzebę zmian niektórych przepisów dotyczących utrzymania obiektów budowlanych oraz zasadniczej zmiany organizacji nadzoru budowlanego w Polsce. I co ciekawe, w uzasadnieniu nie ma słowa o obiektach budowlanych, a ściśle budynkach o powierzchni powyżej 2000 m2. Uzasadnienie zawiera jedynie informacje o dachach powyżej 1000 m2. Ponadto w stosunku do obiektów budowlanych, których powierzchnia dachów przekracza 1000 m2, wprowadzono obowiązek dwukrotnych w ciągu roku obowiązkowych okresowych kontroli stanu technicznego obiektu przed i po okresie zimowym. Nie wiem więc, jakim cudem w ustawie finalnie pojawił się zapis o budynkach o powierzchni zabudowy powyżej 2000 m2 oraz dlaczego obowiązek dotyczący takiej dwukrotnej kontroli dotyczy także instalacji, które nie mają wpływu na bezpieczeństwo dachu. Doskonale wiemy, że istnieją budynki, które mają powierzchnię zabudowy powyżej 2000 m2, ale ich dachy nie stanowią jednej powierzchni, lecz są poszatkowane na wiele małych powierzchni, stanowiąc często bardzo zróżnicowaną formę architektoniczną. Czym innym jest więc kwestia dachu wielkopowierzchniowego, widocznego jako jedna duża powierzchnia, pod którą najprawdopodobniej znajduje się konstrukcja z przęsłami o dużej rozpiętości, a czym innym kilka dachów i tarasów na budynku, który ma powierzchnię zabudowy większą niż 2000 m2. Weźmy teraz inny przykład. Mamy wysoki budynek, który ma powierzchnię zabudowy równą powiedzmy 500 m2, ale pod nim znajduje się garaż podziemny, który jest jego częścią tego budynku ale ma powierzchnię 3000 m2 użytkową. Musimy mieć więc na początek świadomość, iż nie mamy określonej w ustawie prawo budowlane definicji powierzchni zabudowy, czyli artykuł 62 ust. 1 punkt 3 ustawy prawo budowlane odnosi się do parametru, który nie wynika z ustawy i jest podawany jako charakterystyczny parametr obiektu budowlanego w projekcie budowlanym. Sporządzając projekt budowlany, projektant postępuje według aktu wykonawczego do ustawy przywoływanego tu we wcześniejszych odcinkach, czyli rozporządzenia w sprawie szczegółowego zakresu i formy projektu budowlanego. W tym rozporządzeniu w paragrafie 12 mamy informację, w jaki sposób obliczane są powierzchnie budynku. W tym w szczególności interesująca nas powierzchnia zabudowy. W załączniku do rozporządzenia podana jest polska norma PN ISO 9836 pod tytułem Właściwości użytkowe w budownictwie, określanie i obliczanie wskaźników powierzchniowych i kubaturowych. Przypominam, normy nie stanowią źródła powszechnego prawa. Nie są powszechnie dostępne. W zasadzie powinniśmy się jedynie stosować do wymagań tam zawartych. Mamy więc punkty 5.1.2.1 oraz 5.1.2.2 w tej normie. I według nich powierzchnia zabudowy dotyczy jedynie tych elementów i części budynku, które wystają ponad powierzchnię terenu. Jeżeli dana część budynku znajduje się pod powierzchnią terenu, czyli stanowi kondygnację podziemną, to nie jest wliczana do powierzchni zabudowy. Dobrze, czyli gdy popatrzymy sobie ponownie na nasz przykład, pod powierzchnią terenu znajduje się garaż podziemny. Ten garaż jest czymś przykryty. To jest konstrukcja, która może być określona nazwą stropu, ale bardziej pasuje tu nazwa stropodach, gdyż taki strop pełni funkcję zarówno dachu nad kondygnacją podziemną, jak i stropu przenoszącego obciążenia użytkowe. Ten stropodach pełniący ewidentnie funkcję dachu ma powierzchnię 2,5 tysiąca m2, czyli większą niż 1000 m2 i większą niż 2000 m2. Ale nie ma żadnej podstawy, aby przyjąć, iż ten obiekt w całości powinien być kontrolowany dwa razy do roku, gdyż budynek, do którego należy ten garaż, nie ma powierzchni zabudowy przekraczającej 2000 m2 i nie jest też innym obiektem budowlanym o powierzchni dachu przekraczającej 1000 m2. Gdyby ten garaż był samodzielnym obiektem budowlanym, budowlą podziemną, to można by przyjąć, iż ma powierzchnię dachu przekraczającą 1000 m2. A co za tym idzie, kwalifikowałby się do kontroli tzw. półrocznych. W tym przykładzie, gdy garaż stanowi nierozerwalną techniczno-użytkową część całego budynku, to tak nie można przyjąć. Z drugiej jednak strony, jeżeli taki stropodach jest projektowany na duże obciążenia od gruntu, aut, często dostawczych lub wozów straży pożarnej, więc nijak to się ma do kwestii braku odśnieżania.
Jaki z tego wniosek? Ustawa jest nieprecyzyjna i tak naprawdę nie wiadomo do końca, w jakim celu istnieje zapis punktu 3 w ustępie 1 artykułu 62. Mamy więc w ustawie prawo budowlane od prawie 20 lat zapis, który nie ma do końca sensu, powstał w wyniku reakcji na sytuację wyjątkową, które zdarzają się bardzo rzadko, a jego uzasadnienie do zmian w ustawie podane w 2007 roku rozmija się z jego faktycznym brzmieniem. Nikomu przecież nie zależy na tym, aby dach zawalił się nam na głowę. A podstawowa odpowiedzialność za kwestię bezpieczeństwa obiektu, także w kontekście jego użytkowania, w tym czynności związanych z jego utrzymaniem i przykładowo odśnieżaniem, spoczywają na autorze projektu budowlanego, a dopiero potem na właścicielu obiektu. Smutny przykład katowickiej hali wskazuje jednocześnie, iż najsurowszą karę więzienia otrzymał projektant tego obiektu. Prawomocne wyroki w tej sprawie zapadły po 13 latach od zdarzenia. Z drugiej strony od 20 lat, od momentu zmiany przepisów w tym zakresie, nie ma stanowczego głosu środowiska, aby te przepisy urealnić. Dlaczego? Podstawowym skutkiem aktualnych przepisów jest to, iż inżynierowie budownictwa, w tym ja, mogą zarobić dodatkowe pieniądze dokonując takich kontroli, więc dla nich akurat przepis jest korzystny. I nikt ze środowiska nie kwapi się z propozycją zmian w tym zakresie. Co więcej, z tego co pamiętam, to środowisko wręcz chciało, aby takie kontrole mogły przeprowadzać osoby, które mają uprawnienia dłużej niż 10 lat, bądź posiadają tytuł rzeczoznawcy budowlanego. A temat jest o tyle ciężki, gdyż dotyczy kwestii ogólnego bezpieczeństwa i zawsze ktoś, kto będzie chciał wprowadzać zmiany w tym zakresie, może zostać posądzony o brak chęci zapewnienia bezpieczeństwa obiektów budowlanych. Niestety tak często jest. Zamach na bezpieczeństwo pozwala na odrzucanie wszelkich zmian nawet przy braku merytorycznych argumentów. Bezpieczeństwo jest najważniejsze, ale wynika ono z szeregu czynników i nawet czterokrotne oglądanie konstrukcji w ciągu roku przez uprawnionego inżyniera może nie uchronić przed tragedią. Dalej problem polega na tym, iż zakres obecnej kontroli obejmuje także instalacje, a więc wymaga udziału osób, które posiadają uprawnienia budowlane w różnych specjalnościach. To generuje koszty dla właścicieli obiektów, a to zaś przekłada się na koszt utrzymania obiektu budowlanego i często na nasze czynsze i opłaty. Wraz z nałożeniem kolejnych obowiązków w zakresie biurokracji związanej z prowadzeniem cyfrowych książek obiektu budowlanego, ceny za takie usługi mogą jedynie wzrosnąć. Bo przecież praca inżynierów, którzy mogą te dane do systemu c-kob wprowadzić jedynie osobiście, nie jest za darmo i musi być wyceniona w usłudze. Nie wiem, czy ktokolwiek z osób wdrażających obecną wersję cyfrowych książek obiektu budowlanego zdawał sobie sprawę, iż w przypadku niektórych obiektów budowlanych Z danym wyposażeniem technicznym przy kontroli rocznej lub półrocznej konieczne będzie dokonanie minimum 7 wpisów do systemu. Do tego zapis artykułu 62 ust. 1 punkt 3 obliguje właścicieli i zarządców do kontroli obiektów, które posiadają wiele dachów i tarasów, a same dachy mają parametry, którym daleko do parametrów obiektów wielkopowierzchniowych, np. hal magazynowych, gdzie dach stanowi jedną dużą łączną powierzchnię. Co więcej, są przypadki, gdzie w obiekcie, który nie posiada odpowiedniej powierzchni zabudowy, występuje dach, a dokładnie stropodach nad kondygnacją podziemną, który ma powierzchnię kwalifikującą ją do kontroli półrocznej, podczas gdy z przepisu literalnie taka kontrola nie wynika. Sądzę więc, iż dobrym pomysłem byłoby, aby tą kwestię w ustawie Prawo budowlane uprościć. Po pierwsze, ograniczyć kontrolę jedynie do konstrukcji dachów o danej rozpiętości, dla których projektant przewidział konieczność usuwania śniegu. Warto zwrócić uwagę, iż kwestia usuwania śniegu powinna być przewidziana na etapie projektowania obiektu z uwagi na konieczność zapewnienia odpowiedniej technologii do wykonywania tej czynności, tak aby była ona bezpieczna i nie uszkodziła poszycia dachu. Po drugie, usunąć kwestię zakresu kontroli obejmującą także instalacje służące ochronie środowiska i przewody kominowe. To wystarczyłoby, aby w prosty sposób zmniejszyć koszty utrzymania obiektów budowlanych, ograniczyć zbędną biurokrację i uprościć system cyfrowej książki obiektu budowlanego, przy zachowaniu kontroli obiektów, które naprawdę mogą być narażone na ewentualne problemy z zalegającym śniegiem. W najbliższym czasie nagram dłuższy odcinek o cyfrowych książkach obiektu budowlanego obsługiwanych w systemie udostępnionym przez Główny Urząd Nadzoru Budowlanego. Poruszę w nim kwestię fatalnej dostępności systemu, gdzie przez dostępność rozumiemy możliwość szybkiego, sprawnego i intuicyjnego korzystania z systemu. O dwie kwestie już zahaczyłem w tym odcinku, ale jest tego znacznie więcej. Ten system to przykład typowych błędów z zakresu projektowania interfejsu, funkcjonalności i czytelności. Zamiast zaprojektować ten system przy współpracy z praktykami i użytkownikami docelowymi, ktoś, kto z tak zwanym user interface i kontrolami okresowymi miał chyba niewiele wspólnego, stworzył specyfikację do przetargu. Firma informatyczna, która go wygrała, wykonała na podstawie tej specyfikacji coś najtańszym kosztem, a konsekwencje tego stanu rzeczy ponoszą właściciele i zarządcy obiektów oraz inżynierowie i inne osoby przeprowadzające kontrole okresowe. Przez ponad rok od momentu uruchomienia systemu nie wprowadzono w nim chyba żadnej istotnej poprawki usprawniającej funkcjonowanie. gunb nie udostępnia listy zmian w oprogramowaniu, więc nie ma gdzie tego śledzić na bieżąco. Do tego dochodzi problem wadliwej treści rozporządzenia w sprawie prowadzenia c-kob, gdzie poprzedni minister technologii pomylił artykuły w ustawie prawo budowlane dotyczące wpisu i zawartości protokołu. Brak jest jednak spójnego i stanowczego głosu środowiska inżynierów budownictwa, wyrażonego choćby poprzez samorząd zawodowy, aby ten system uprościć, przyspieszyć, ale równocześnie z uproszczeniem i doprecyzowaniem ustawy prawo budowlane. Gdybyście mieli problem z zakładaniem cyfrowej książki obiektu budowlanego, zapraszam do kontaktu na stronie btca.pl. Oferujemy usługi doradztwa w tym zakresie. Tyle na dziś, dzięki za uwagę. Wszystkim widzom kanału życzę wszystkiego najlepszego na nadchodzący nowy rok, prostego, przejrzystego prawa, ciekawych inwestycji oraz zdrowia i pomyślności. Do usłyszenia w nowym roku na kanale Budowlane.